Kraj Polityka. Autostrada Wolności i Solidarności. Leitmotiv prezydenckiego orędzia do Polaków. Koniec roku i początek nowego roku to najlepszy powód do podejmowania nowych zobowiązań i wyrażania swoich najgorętszych życzeń. Z tej tradycji skorzystał prezydent Bronisław Komorowski, wygłaszając orędzie noworoczne do Polaków. Pierwszy obywatel kraju życzyłby sobie, aby autostrada z Warszawy na zachód została nazwana mianem Autostrady Wolności, a magistrala wiodąca z Gdańska na południe Autostradą Solidarności. Zdaniem prezydenta to właśnie drogi i autostrady stały się w ostatnim czasie symbolem rozwoju Polski. Na naszych oczach Polska wyrównuje cywilizacyjne zaniedbania. Nowymi drogami coraz lepiej łączy się ze światem. Dlatego chciałbym, abyśmy nadali imię Autostrada Wolności tej, która już dzisiaj prowadzi z Warszawy na zachód, a później, by druga autostrada z Gdańska do granicy południowej przyjęła piękne imię Solidarności, bo skrzyżowanie tej historycznej, ale i tej międzyludzkiej, rodzinnej i narodowej solidarności z wolnością to najsilniejsze i najpiękniejsze źródło polskiej energii, polskich sukcesów i polskich nadziei, argumentował Komorowski. Zdaniem prezydenta zbliżająca się rocznica 25-lecia polskiej wolności będzie świetną okazją i do świętowania, i do refleksji. Chciałbym, aby te obchody były dla nas okazją do umocnienia narodowej wspólnoty i narodowej dumy, powiedział. Prezydent winszował Polakom, aby ich nadzieje, plany i zobowiązania związane z nadchodzącym rokiem stały się źródłem siły Polski, siły potrzebnej do podejmowania następnych wyzwań, rozwiązywania następnych problemów i pokonywania kolejnych przeszkód. Wystąpienie wyemitowane przez TVP Program Pierwszy zakończyły prezydenckie życzenia. Wszystkiego dobrego w przyszłym 2014 roku. Do siego roku. Mójserwis.blogspot.com.